Jakieś tam pozostawia, więc ataki naprawdę przyspieszają postęp tej choroby. U każdych dzieci padaczka jest zazwyczaj lekooporna, ale różni się troszkę. No myśmy mieli lekooporną, już dokładnie nie pamiętam tej nazwy, ale to jakoś wtórnie nawracająca się z napadami częściowo uogólnionymi, jakoś tak. No, na przykład też jest duża różnica w lekach. Alicja ma 5 leków przeciwpadaczkowych i do tej pory jest straszny problem, żeby ją utrzymać w tej fazie nienapadowej. Natomiast znam też dzieci, które są na przykład na 2 lub na 3 i nie mają ataków już od jakiegoś tam czasu, a mają te same leki, które mamy my. Tylko my mamy coś tam dołożone, bo bez tego są te napady. Także różnie, naprawdę różnie to wszystko.
Mówiła Pani, że u Alicji tak szybko to postępuje ta choroba.
Tak, nawet ludzie, którzy nie wiedzą, nie znają się na tym zupełnie, bo ja jednak siedzę troszkę w tym temacie, widzą Alicji zdjęcia z marca tego roku, gdzie się wprowadziliśmy na to mieszkanie, a widzą ją teraz, to są w szoku. Alicja w marcu siedziała na tym fotelu, bawiąc się zabawkami. Siedziała sama, nie podpierając się zupełnie, bawiła się zabawkami, rzucała te zabawki, widziała, a w tym momencie ona podparta, ona w ogóle nie siedzi, jest zupełnie leżącym dzieckiem. 16 maja nasza okulistka stwierdziła już ślepotę, że Alicja nie widzi, więc bardzo szybko. Wydaje się nam, że bardzo szybko. Tym bardziej, że znam trójkę dzieci, które mają prawie 9 lat. Ani jedno z nich nie ma PEGA, ani jedno z nich nie ma trachotomii. A my 15 właśnie idziemy na zakładanie PEGA i na zakładanie tej trachotomii. Bo już zaczyna się straszny problem. Alicja cały czas chudnie, cały czas traci na wadze, karmi się jej około 40 minut, to jedzenie się jej wylewa z buzi, krztusi się, to jedzenie wychodzi nosem. Jest po prostu masakra, żeby ją nakarmić. I cały czas charczy. Teraz akurat śpi. Może dzięki Bogu <laughs> Państwo tego nie usłyszą, ale jest to okropne. To jest wiotkość krtani. Byliśmy teraz w Prokocimiu. W sumie pojechaliśmy tylko na konsultację odnośnie tego PEGA, a wszedł na salę pan doktor, usłyszał Alicję i w ogóle, a dlaczego to dziecko nie ma trachotomii? No ja sobie myślałam, że może nas to jakoś ominie, że może po tym PEG-u coś się polepsza, ale okazuje się, że jednak nie. I laryngolog też Alicję oglądał, też stwierdził, że trachotomia jest tutaj wskazana, wręcz niezbędna, bo jeżeli nie zrobię jej teraz, to będę zmuszona ją zrobić za 2 miesiące na przykład, a już teraz jest to nie do wytrzymania.
Także musimy to po prostu zrobić.
Macie jeszcze jakiś kontakt z Alicją? Ona was słyszy?
Słyszę. Słyszeć słyszę na pewno, bo na mój głos czy na głos męża obraca głowę, czasami się uśmiechnie, jak tam coś do niej powiem, ale raczej chyba tylko słyszy. I też nie wiemy, na ile jest to słyszenie nas, czy słyszenie ogólne. W sensie, że ja Alicję zostawiam w tym momencie z byle kim i u niej nie ma poczucia strachu. Ona jest zupełnie, zupełnie nieświadoma. Ta świadomość jest może taka bardziej dotykowa, w sensie, gdy na przykład ja ją usypiam, no to ona leży na mnie, ja ją głaskam, wtedy usypia dużo szybciej niż wtedy, kiedy jest na przykład sama w łóżeczku. Więc mimo wszystko kładziemy się koło niej, czy to ja, czy mąż, to się ją głaska, masuje się jej rączki, ona wtedy szybciej zasypia niż wtedy, kiedy miałaby zasnąć sama, więc wydaje mi się, że ten kontakt taki dotykowy jest fajny.
A jacy byliście, kiedy się dowiedzieliście o tej chorobie? Przerażeni, spanikowani, pełni nadziei, że jednak coś się da z tym zrobić?
Znaczy tak, na samym początku to w ogóle nie docierało do nas to, że to tak będzie. To było na zasadzie, jeden dzień był z myślami, no jest chora, no to róbmy wszystko, żeby jej pomóc, żeby nie cierpiała, jakoś to będzie. Na następny dzień była panika i bunt, że nie, ona nie może być chora. A dlaczego akurat ona? I maile do różnych koleżanek, które też mają tą chorobę. Słuchajcie, ale musimy coś zrobić, może jedźmy gdzieś do jakiegoś innego kraju, może coś się da. I to było cały czas takie przeplatane, były przeplatane dni pogodzenia się z tym wszystkim, z dniami zupełnego buntu i chaosu. I dosyć długo nie mogliśmy się w sumie z tym wszystkim uporać. Nawet bardzo długo. Dopiero jakoś od niedawna, chyba odkąd zmieniliśmy mieszkanie, tak jakby zostawiliśmy tamtą przeszłość gdzieś tam i teraz mamy zupełnie inne spostrzeżenie w sumie na tą chorobę, na Alicję, bo oboje jednoznacznie doszliśmy z mężem do wniosku, że nie jest sztuką utrzymywania Alicji przy życiu, bo my umiemy to zrobić. My ją potrafimy reanimować, podłączać do tlenu, używać ambu. To jest żaden problem. Problemem jest pozwolić jej odejść. I stwierdziliśmy, że nigdy do końca nie będziemy na to gotowi, ale jeżeli ja mam się patrzeć, jak moje dziecko cierpi, to ja tego nie chcę. Ja wolę, żeby ona zamkła oczy i żeby po prostu nie cierpiała. Tak będzie lepiej dla niej, bo niekoniecznie dla nas.
Ale zanim nastąpił taki moment pogodzenia się z tym, to był płacz, pretensje do wszystkich, do wszystkiego, żal.
Tak, dokładnie było. Przede wszystkim czemu my? A później z biegiem czasu przeszło na czemu ona. Bo to jednak my jesteśmy zdrowi, prawda? Tylko ona jest chora. Więc czemu ona? Dlaczego ona musi tak cierpieć? Szukaliśmy jakichś odpowiedzialnych w ogóle rzeczy, czy tam, nie wiem, istot, czy tam szukaliśmy przyczyn w wierze, szukaliśmy... W sumie to nawet nie wiem, czego szukaliśmy. Po prostu siedzieliśmy, rozmawialiśmy i nigdy nie dochodziliśmy do żadnego konkretnego wniosku, dlaczego akurat Alicja. Dziś umiem odpowiedzieć, dlaczego właśnie Alicja. Wydaje mi się, że dlatego, że no mamy postęp cywilizacji, prawda? Wszystko idzie do przodu, choroby są, mutują się, idą do przodu, tak samo jak cywilizacja, więc na pewno w przyszłości będą jeszcze gorsze schorzenia, niestety, na które cały czas będziemy szukać odpowiedzi. Natomiast jeżeli Alicja miałaby się urodzić w rodzinie, w której nie potrafiono by się nią opiekować tak jak my się nią opiekujemy, to lepiej, że jest naszym dzieckiem, niż gdyby miała być dzieckiem osób, które nie umiałyby się nią zająć.
I taka świadomość tego, co Pani mówi, to daje taki spokój?
Tak, tak. Kwestia, znaczy tak jak mówię, to nie jest pogodzenie się, bo ja się mogę pogodzić z chorobą, prawda? Mam Alicję tutaj przy sobie, towarzyszy mi w codziennym życiu. Nie wiem, co będzie później, więc z samą chorobą jestem w stanie się pogodzić. Nie wiem, czy pogodzę się z jej śmiercią, no ale tego to się kiedyś dowiem. Na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie tego dnia. Nie jest sztuką utrzymywać te dzieci przy życiu, sztuką jest jej pozwolić odejść. Także to, co mogę dla niej zrobić, robię. Reszta jest nieosiągalna jak dla mnie.
Jak to jest żyć z taką świadomością?
Życie z taką świadomością, no znaczy tak, dziwnie. Bo są dni, w których jest naprawdę fajnie, nie myślimy o tym. To nie jest tak, że my codziennie wstajemy rano i mamy ciężko chore dziecko, nasze dziecko umiera. My o tym nie myślimy. Dzień jest normalny, w sensie, że te myśli to docierają do nas wtedy, kiedy na przykład ona ma gorszy dzień, wtedy, kiedy coś się wydarzy, jakiś atak, jakieś zatrzymanie oddechu, no to wtedy wiemy, że jest jak jest. Ale na co dzień się o tym nie myśli. Wstajemy, robimy to śniadanie, czasami zazwyczaj w niedzielę leżymy w łóżku do 11, do 12, bo się nam nie chce wstawać, prawda? I także no, raczej wygląda to zupełnie normalnie, naturalnie. To nie jest codziennie się o tym nie myśli. Przynajmniej my tak Mamy, że jednak to nie jest kwestia codziennego myślenia o tym.
Bo chyba tak się nie da.
Nie da się, jeżeli byśmy chcieli, ja pamiętam zaraz po diagnozie w pewnym momencie łapałam się na tym, że ja po prostu z płaczu wymiotuję. Ja siedziałam w ubikacji i siedziałam najpierw w kuchni, płakałam, później szłam do ubikacji, spędzałam tam chwilkę, wracałam i było znowu to samo od początku, to były same początki tej diagnozy. Żeby jej pomagać, żeby z nią być, trzeba być silnym. Jeżeli będziemy się chcieli załamać, to się załamiemy później. Później nieważne, co się będzie działo. Ważne jest teraz, że jesteśmy przy niej, że musimy mieć dla niej siłę. W sumie tylko to się liczy tak naprawdę.
Żeby się Alicją opiekować, potrzebne są cały czas pieniądze, prawda?
Tak. Jeszcze teraz, jak będziemy wkraczać w ten świat do tej pory dla nas nieznany, PEGA i trachotomii, ja w sumie nie miałam pojęcia, jak to wygląda. Poznałam dziewczynę tutaj z Nowego Sącza, której córeczka ma trachotomię i PEGA. Byłam u niej ostatnio, żeby się wszystkiego dowiedzieć, żeby zobaczyć, dotknąć, jak to w ogóle wygląda. Znaczy tak, PEG ogólnie wygląda fajnie. Jest to rurka wyciągnięta z brzucha, daje się jeść. Znaczy fajnie w sensie, że nie będzie się męczyła przy jedzeniu. Alicja przy jedzeniu się poci, krztusi, jest po prostu masakra i cały czas chudnie. Na początku decyzja o PEG-u była straszna, ale jak my sobie damy radę? Przecież to jest rurka z brzucha, masakra. Ale patrząc, jak ona je, to codziennie przekonujemy się, że to jest dobra decyzja, musimy to zrobić, żeby ona po prostu była najedzona, żeby troszkę przybrała na wadze, żeby było dobrze. Natomiast bardziej mi przeraziła trachotomia. No jest już to rurka w gardle, jest to rurka silikonowa, ona wystaje, jest na takiej opasce dookoła szyi. Ja zadawałam tej dziewczynie mnóstwo pytań i nawet głupich pytań, z których teraz się śmieję w sumie, no bo pytam się jej, ale po co jest ta opaska? A ona mówi, no bo przecież bez tej opaski to ta trachotomia ci wypadnie, wyskoczy. I pytałam, jak to wygląda w ogóle finansowo. Dziewczyna mi powiedziała, że robi zamówienie, starcza jej na 2 miesiące, 1,5 miesiąca, zamówienie na 600 zł. Są to opaski, są to filtry, są to rurki do trachotomii i różne rzeczy takie do domu, w sensie, że płyny do dezynfekacji rąk, gaziki do wycierania tego, Z rurki do ssaka, że no tak się wydaje, ale tego się zbiera, strzykawki różne. Zbiera się to i no będzie ciężko, no ale damy sobie jakoś radę. Myślę.
Siedzi Pani z nią głównie sama, prawda?
Z mężem. No największe wsparcie.